Halleluja! Drodzy Państwo, jesteśmy tutaj dzisiaj z jednego powodu. Chcę wam opowiedzieć o tym, że Bóg jest żywy, że jest potężny, wielki, dobry, wierny. Że Bóg to nie jest system religijny, że Bóg to nie są ludzie zrzeszeni w jakiejś organizacji religijnej, że Bóg to jest osoba. Chcemy, żebyście dzisiaj dowiedzieli się, że Bóg jest osobą i że Boga można spotkać tutaj na ziemi. Że Bóg to nie są święta. Chcemy, żebyście wiedzieli, że Bóg to nie jest to wszystko, co nas otacza i mówi, że Bogiem jest. Chcę wam powiedzieć o tym, że Bóg jest prawdziwą osobą. Ja mając 17 lat zamordowałem człowieka, przyjaciele. Byłem dealerem narkotyków. Tutaj na ulicach tego miasta handlowałem narkotykami, trułem ludzi narkotykami. Trzykrotnie sam umierałem od kokainy. Byłem człowiekiem, który wielokrotnie siedział w więzieniach. Byłem człowiekiem w zorganizowanej grupie przestępczej. Wywoziłem ludzi do lasu. I wiecie, wszystko w moim życiu biegło w tą stronę, że albo spędzę resztę lat w więzieniu, albo po prostu gdzieś mnie zastrzelą. Ale było zupełnie inaczej. Mimo tego, że ten świat mnie skreślił, że ludzie powiedzieli, nie ma dla ciebie miejsca u nas, to kiedy siedziałem po raz trzeci w więzieniu i kiedy trafiła Biblia w moje ręce i przeczytałem w tej Biblii, że Bóg jest żywy i ukorzyłem się przed Nim, to On przed nim zmienił moje życie. Dzisiaj mam możliwość docierania do tysięcy ludzi z Ewangelią. Dlaczego? Bo spotkałem żywego Boga, bo uwierzyłem w tą prostą prawdę, że On po pierwsze jest, po drugie mnie kocha, po trzecie, grzech to nie są jakieś moralne, złe tylko rzeczy, ale mój indywidualizm. I kiedy, przyjaciele, postanowiłem, że do tego Boga zawołam, że powiedziałem: Jezus, przyjdź do mojego życia, zmień moje życie, bo ja sam sobie nie jestem w stanie poradzić. Ja nie potrafię niczego zrobić normalnie. Nie mam normalnych przyjaciół. Moją najlepszą przyjaciółką jest kokaina. Jestem człowiekiem, który ma zajechaną głowę jak łeb szmaciarza, jak koń szmaciarza. To wtedy zrozumiałem, że ta miłość, która przychodzi, to jest właśnie dla mnie. Tam na kolanach oddałem Mu swoje życie. Powiedziałem do Niego: Jezu, ja Ciebie chcę, ja Ciebie pragnę. Przyjaciele, Bóg jest w zasięgu naszej modlitwy. Bóg jest w zasięgu naszej wiary. Przyjaciele, nie potrzeba nam do tego całego systemu religijnego. Potrzebujemy jednej rzeczy. Potrzebujemy wiary. Potrzebujemy uwierzyć, że On naprawdę jest. Przyjaciele, wszelkie zło na tej ziemi nie pochodzi od Boga. Ludzie dawno temu, na początku stworzenia, sprzedali tą ziemię diabłu. Diabeł to jest zwykły frajer, który doprowadził do tego, że ludzie na tej ziemi mają źle. Rozumiecie? Prawda jest taka, ale on zafałszował tak bardzo wszystko, że ludzie myślą, że to Bóg jest odpowiedzialny za zło na tej ziemi. Bóg nie jest odpowiedzialny za zło. Bóg jest tylko dobry. Bóg chce dobra mojego i Bóg chce dobra twojego. Cały świat cię może skreślić. Wszyscy cię mogą skreślić, ale Jezus nigdy ciebie nie skreśli. Przyjacielu, jeżeli On darował mi życie wieczne, bo idę do nieba, przyjaciele. Tak, idę do nieba i nie potrzebuję do tego systemu religijnego. Nie idę do nieba dlatego, że jestem protestantem, katolikiem, albo dlatego, że jestem dobrym człowiekiem. Nie. Idę do nieba dlatego, że poznałem Jezusa Chrystusa, który 2000 lat temu na krzyżu Golgoty umarł za wszystkie nasze grzechy i od tamtej pory Bóg odpuścił. On po prostu puścił wodze. Rozumiesz?
Bóg odpuścił człowiekowi, Bóg odpuścił tobie, Bóg odpuścił mi. Nie można do tej ofiary niczego dodać. Wystarczy w nią uwierzyć. Wystarczy uwierzyć w tą ofiarę, niezasłużoną ofiarę Jezusa. Przyjaciele, Jezus Chrystus wstał z martwych. To jest fakt. To jest coś, co się dokonało. On wyszedł z grobu. Żaden przywódca religijny nie wyszedł z grobu. Wszyscy poumierali. Mahomet umarł, Budda umarł, wszyscy poumierali. Jezus wyszedł z grobu. On pokonał śmierć. Nikt nie pokonał śmierci. Jezus pokonał śmierć. To nie jest mały Jezusik na jakimś obrazku. To nie jest mała Bozia, przyjaciele. To wielki, potężny Bóg, który rozwalił w perzynę piekło. On woła dzisiaj do ciebie, żebyś uwierzył w Niego, żebyś oddał Mu swoje życie. On nie wymaga od ciebie, abyś zasługiwał na niebo. On chce, żebyś w tym akcie miłości powiedział: Jezus, potrzebuję ciebie, przyjacielu. Jeżeli On zbawił takiego mordercę jak ja, jeżeli On zbawił mnie, może zbawić ciebie. Ale On oczekuje na twoją decyzję. Słowo Boże mówi, że tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Wiara jest pewnością tego, czego nie widzisz. Nie musisz widzieć, żeby uwierzyć. Jeszcze dzisiaj zawołaj do tego Boga. Uwierz, że twoje grzechy są przebaczone. Uwierz, że On wstał z martwych. Zawołaj do Niego i powiedz: Jezus, ja chcę, żebyś został moim Panem. Jezus, ja chcę iść do nieba. Jezus, ja nie chcę wegetować na tej ziemi. Przyjdź do Niego dzisiaj. Zawołaj do Niego dzisiaj. Jezus Chrystus, wczoraj, dziś i jutro ten sam. Wieczny, potężny Bóg. Przyjaciele, tam jest taki napis: uzdrawianie chorych, uwalnianie zniewolonych. Nie mówimy wam trzech rzeczy. Jeżeli chorujesz, pomodlimy się o ciebie, przestaniesz chorować. Jeżeli jesteś zniewolony, uwolnimy cię tam pod tym barbakanem. Przyjaciele, możecie zobaczyć, jak wygląda realna Boża moc. Może lekarze postawili krzyżyk na tobie, może rak cię zżera, może masz rozwalone małżeństwo, może nie możesz wyjść z nałogów. Dzisiaj Jezus chce zamanifestować swoją moc w twoim życiu. Skorzystaj z tego. Podejdź do nas, pomodlimy się o ciebie. Nic za to nie zapłacisz. Przyjdzie potężna Boża moc i objawi ci się Bóg. Jeszcze dzisiaj weź swój cud. Weź swój cud. Jeszcze dzisiaj. Nie odchodź stąd. Słuchaj wszystkiego, co mamy do powiedzenia. Nie odchodź stąd.